Zaś w sobotę między ósmą a piętnastą akcja honorowego poboru krwi będzie przeprowadzona w szkole podstawowej.
No okej.
Krew można
Jeszcze wciąż mamy wakacje. Jest dobrze. Jeszcze dwa dni spokoju. No ale nie ukrywam, że trochę już tęsknię. No, muszę wam powiedzieć, że ostatnio namnożyło się tych programów ekonomicznych na YouTube, to znaczy youtuberów. Yy, takich, yy, szczerze powiem, pseudo-ekonomistów, jakichś tam proroków. Polecają swoje książki, dokładnie mówią, ile, ile euro, ile dolar będzie kosztował w przyszłym miesiącu, na początku przyszłego roku. Tego nikt nie wie. Nikt nigdy nie wie, czy nie za miesiąc, dwa, trzy, czy, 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 czy w przyszłym roku nie przyjedzie jakiś następny jeździec apokalipsy i nie wybuchnie jakiś inny konflikt, czy cokolwiek, yy, jakaś plaga na nas spadnie. Centrum Czarnkowa jest zablokowane. Przebudowują były P K S, Plac Bartoszka. No, proszę, proszę. Nie tylko uprzejmość, ale takie mamy przepisy teraz. No i rondo Jana Pawła. I moja rodzinna ulica. Tego teraz nie zobaczycie. Po prawej ogólniak, który kończyłem. Teraz szpital, w którym prawdopodobnie kiedyś umrę. Po lewej y, szkoła, którą założyłem. Perfekt. Dobra, to jesteśmy na miejscu. Cześć sąsiad.
Nic tam nie przybyło, dobra. To była tragedia. Był gość od prądu, dobra. Zadzwonimy. Okej. A najlepszy był taki gościu, młody chłopak, yy, który tam namiętnie opowiadał o, o, o tym, jak yy, będzie wyglądała nasza najbliższa przyszłość, jeżeli chodzi o sytuację gospodarczą w kraju. A na końcu przyznał, on ma tylko wykształcenie podstawowe i w zasadzie nie może chyba za bardzo znaleźć pracy, więc, więc został youtuberem ekonomicznym. No i tak, no co mam powiedzieć, każdy, każdy może w tej chwili sobie otworzyć kanał na YouTubie, nawet ja. No to otworzyłem. Trochę tu trzęsie na tym, na tych kamieniach, ale uliczka też utrzymana w klimacie. No pięknieje na miasto, pięknieje. Jeszcze ostatnia szansa do obejrzenia starego dworca P K S, który prawdopodobnie będzie stąd przeniesiony. Ulica Gdańska. Po prawej tutaj, w tym jaśniejszym domu, mieszkała moja babcia Stasia z dziadkiem Alojzym. Tu się urodziła moja mama. A po lewej stronie tutaj były zakłady mięsne, gdzie mieszkała babcia Tereska z dziadkiem Edwardem. I oczywiście mój tata. I tak mój tata z moją mamą poznali się na ulicy Gdańskiej. Zaraz moje ukochane kociołki. Dobra. Wyjątkowo pojadę inną trasą, żebyście zobaczyli, jak, jak się kociołki yy, rozbudowywują. To nic, że jest kryzys, to nic, że jest recesja, yy, że inflacja. No, ludzie sobie radzą. Niektóre budowy zwolniły, ale ogólnie yy, wszystkie idą do przodu, nie? Także Ostatnio dużo jest domów takich, może nie dużo, ale, ale parę takich domów z prefabrykatów albo drewnianych. I one po wykończeniu w zasadzie nie, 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 nie odróżniają się od tych tradycyjnych murowanych. Tutaj już działek nie ma na tym terenie, na, na, w tej części kociołków. Niektórzy pokupowali dla siebie, niektórzy już dla dzieci jako inwestycja albo lokata kapitału i do mojego zamku, który już widać na samym końcu. Najpiękniejszy domek w Kociołkach, moja duma. Prawda, że piękny? Dobra, jademy pod bramę.